Mathematical Oncology: PDEs for Early Cancer Detection. Przełomowe badanie z Okinawa Institute of Science and Technology z 2025 roku. Naukowcy opracowali nowe równania różniczkowe cząstkowe, które potrafią wykrywać mikroskopijne zmiany w tkankach, nawet 0,1 mm, rozwiązywać tzw. problemy odwrotne, rekonstrukcję trójwymiarowych guzów na podstawie pomiarów z powierzchni skóry, tworzyć mapy elektrycznej impedancji tkanek, identyfikując obszary rakowe z dokładnością do 95%. Dlaczego to rewolucja? Dotąd takie obliczenia były niestabilne i wymagały superkomputerów. Nowy model matematyczny działa na zwykłych laptopach, otwierając drogę do tanich badań przesiewowych. To jak matematyczny rentgen. Widzimy raka, zanim się uformuje guz, podkreśla profesor Ugur Abdullah, lider projektu. Link do badań umieszczam w opisie.